Super, zanim się wsłuchałem, po prostu skończyli rozmowę, ale faktycznie dostaliśmy jakieś dodatkowe instrukcje. Tanner podniósł słuchawkę w budce telefonicznej. No, pal to licho, że goniła nas policja, dwa radiowozy, a myśmy sobie wysiedli tutaj, tak, wskoczyli do budki telefonicznej, na pewno. Nikt nas nie złapał, oczywiście zapomnieli o tym, że praktycznie pół miasta żeśmy zdemolowali. Znacznik mamy tu w prawo, a tu kurde w lewo. Dobra, w sumie to jest jeden grzyb, gdzie odbijemy. Myślałem jeszcze nad tym, żeby zawrócić wóz i odbić w prawo, no ale równie dobrze możemy tutaj skręcić w lewo. Pojedziemy w tym samym kierunku i tak i tak dotrzemy do naszego następnego celu. Tym bardziej, że sekund jest troszkę mało. Tak więc nie będziemy tutaj jakoś specjalnie wybrzydzać co do doboru trasy. O, lekki lag, super, spadek płynności, doczytuję. Szybciej jadę, jak gra nadąża się wczytywać. Dobrze, może radiowozy za nami znikną. <laughs> Nie, żartuję oczywiście, nigdy nie było takich sytuacji w driverze. To by było głupie. No i oczywiście nie widziałem tego gościa. Bardzo sympatycznie nam tutaj wyjechał. Wyświnimy ich. Ni cholery, trzymią się twardo. Da radę? Dało radę. No tak więc znowu gra ma wypieprzone na to, że ktoś nas gonił. No ale kontynuujemy.
You getting the hang of this now? Now you're gonna have to get yourself over to Golden Gate. One last thing. Better hurry, 'cause it's gonna ring any second. And if Chester gets tired of waiting, that's bad news for Mojo here. <laughs> Real bad news.
Okej, była mowa o tym, że musimy się naprawdę śpieszyć teraz, tak więc będziemy mieli dużo mniej czasu. Zobaczymy, zobaczymy. Może się wyrobię. Tak więc zaczniemy od razu od wklepania sobie mapy. Północ jest na wprost. Dobra, to musiałbym teraz odbić sobie w lewo. Raz, dwa, trzy. Na trzecim skrzyżowaniu też w lewo. Czyli tu w lewo. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Pierwsze skrzyżowanie.
Drugie. I na trzecim w lewo. Tak więc bach. No, bardzo ładnie mi wyszło, prawda? Fantastyczny ze mnie kierowca. Nie, oczywiście prywatnie tak nie jeżdżę. Spokojna głowa. No, ale też prywatnie nieczęsto goni mnie policja, tak więc <laughs> siłą rzeczy. Okej. Sprawdzimy sobie jeszcze raz mapę. A do końca w prawo. I później już w lewą stronę to będziemy widzieć na minimapie. Nie ma sensu rozkładać tej dużej z poziomu opcji. Super, blokada drogi, radiowóz. Ciekawe, jak on przejechał, jak tutaj była blokada. No i kolejny. No fantastycznie, dwa radiowozy za nami jadą. Trzy. Bomba. No, mogą nas rozwalić, jeśli źle pójdzie. Powolutku. Muszę się bardziej skupić. Tutaj w lewo nie, pojedziemy na następnym w lewo. Troszkę ich przytrzymiemy tutaj na tej prostej. Może się nie zdążą wyrobić na ten zakręt. Tak, przeleciał idealnie. A my na spokojnie na wprost. Jedź, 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 Karo. Kurde, z prawej strony coś nadjeżdża. Powoli. I gaz. Gaz, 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 gaz. Bo nas dogoni. I tutaj. Powoli, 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 powoli. Pięknie. Well done. Właściwie to jest głupie, że mamy non-stop well done, skoro po dwa radiowozy zatrzymują się pod tymi budkami, no ale okej, niech im będzie. Tak napisali grę, no to...
The $10,000, Tanner. Hand him over, Chester.
One day, you and me gonna dance.
Strike up the tune, baby.
Okej, mamy te 10 patyków, czy nie?
Talk.
Chyba daliśmy.
Those punks, Stan and Chester, just a couple of lowlifes who got lucky and tagged me for a meal ticket, man.
Dobra.
Figured I knew something you was gonna increase some bills for. You know what I'm saying? I guess I was their ace, and they played me, man. The French cat and Castaldi met some suit up in the Painted Ladies. The suit goes by the name of Hancock. Don Hancock. That smooth operator running for office on the East Coast. That selfsame cat who surfs the backwater of sleaze. You know what I'm saying, my man? You know something else?
There's some cat called Slater. He don't like you, man. He don't like you at all. If your brakes ain't working too good, he's the cat who knows why. You know what I'm saying? He ain't finished with you yet. So be cool, man.
No, głównie dowiedzieliśmy się o tym, że sporo osób nas nie lubi. Ale mnie to ani ziębi, ani grzeje. Zapiszemy sobie grę. No, tutaj naprawdę było krucho z czasem, z tego co widziałem, gdy podjeżdżaliśmy pod budkę, zostawały po 3 sekundy do końca trwania misji. Tak było chyba raz czy ze dwa razy. Tak więc zapiszemy sobie to zadanie. Zawsze mogło pójść troszkę lepiej, troszkę gorzej, tak więc wiadomo, nie warto ryzykować. Tym bardziej, że nie wiemy, jakie będzie nasze następne zadanie. No a powtarzać po prostu ten przejazd, no byłoby dość czasochłonnie, prawda? Dobra.
You have two new messages.
Tylko dwie wiadomości.
We got us some plans to do a payroll job. Simple getaway, 20%. You have yourself some thinking time. See if you want in with us.
One of our men, Ross, has been spotted by the cops on the tram. They'll be waiting for him when he gets off the other end. Get down to Hyde Street before the cops do. Bring him to us. We need to have ourselves a little powwow with Mr. Ross.
Okej, na Hyde Street mamy gdzieś się udać. No weźmiemy misję od tego gościa. Trochę bardziej podoba mi się jego ton głosu i wydaje mi się, że to jest ten sam przyćpany typek, który był na jednej z cutscenek, kiedy mierzyli do nas ze spluw. No, zrobimy dla niego zadanie. No i niestety znowu jeździmy w deszczu. Te samochody zachowują się strasznie. Są podatne na wszelkie ślizganie się, kurcze, no. Widzicie, tak samo tutaj już szeroko bierze te zakręty, jakoś tak wylatuje z tej trasy, ale to trzeba poczuć. Najlepiej jeśli zagralibyście w Drivera. Ja przy każdej jednej grze namawiam was do tego. I to nie jest mój głupkowaty kaprys, tylko naprawdę, jeśli nie odstrasza was grafika, spróbujcie na własną rękę zagrać w te gry. One miały, kurczę, charakterystyczny klimat i naprawdę grało się w nie zupełnie inaczej niż w dzisiejsze produkcje. Było momentami trochę trudniej, ale to była poniekąd tylko i wyłącznie nasza wina, a nie tak jak bywa dzisiaj, że gry przechodzą się w zasadzie same, tak?
Albo jakiś skrypt nie zadziała i wtedy to bardziej wina kodu źródłowego gry niż nas samych, tak? Tutaj jeszcze można było odczuć, że to po prostu my gdzieś się nie wyrabiamy i coś robimy źle. Tak więc zupełnie inny klimat, zupełnie inne doznania z tych starszych produkcji. Dobra, rozgadałem się na temat giereczki, a tutaj wypadałoby pojechać do samego końca i w lewo. No, póki co nie widać glin. Tak więc spokojnie, szeroką drogą możemy sobie tutaj pomanewrować. No i fantastycznie, nienawidzę tego, jak oni wjeżdżają tak na ślepo. Mhm. A wiedziałem, że ktoś będzie za rogiem. Chyba z automatu będę od razu przejeżdżał na nasz pełnoprawny pas. Będę się bliżej środka trzymał na zakrętach, a nie będę ich sobie skracał. Widzieliście już wielokrotnie, gdzie po prostu haczyłem o jakiś nadjeżdżający samochód z przeciwnego pasa. Dobra. I mamy tutaj cel, tak więc zwolnimy. Cóż ciekawego, mamy kogoś odebrać, czy to jest po prostu koniec? Aha. Czyżby bug? A nie. Po prostu ktoś chyba z tramwaju wysiadł. Dokładnie tak. Take him to the Castle. Nie ma problemu. No i jest pościg, czyli standardowo. Jedź, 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 Tanner. W głupim miejscu troszkę, kurczę, mieliśmy go złapać. Tego gościa. A zaraz zjechało się radiowozów ze wszystkich stron. Dodatkowo ten deszcz, kurczę, i zahaczyłem. Fantastycznie. A, dobra. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Dobra. Dobra, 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 dobra. Nadużywam tego słowa. Tutaj się wyrobimy. Kapitalnie. No, prawie dachowałem, tak więc nie będę już takich manewrów robił. I powolutku w prawo. Nie zdążę pewnie wykręcić. A, zdążyli skubańcy. Tutaj zdążycie? Aha! Nie zdążyli. Kurczę, no i marne pocieszenie, bo z tego co widzę, to już znowu coś nadjeżdża. A my musimy przez te ogrody chyba przejechać jakoś. Tutaj? Aha, bo tu jest garaż. No dobra. Może być i garaż. Lost the tail. Fantastycznie. Jakby ich tutaj sensownie było zgubić. Wyjedziemy z drugiej strony.
I objedziemy sobie to. Może się nabiorą. Dobra, nie nabiorą się, już zawracają. Ale takich zgubiłem. Teraz wjedziemy sobie jak gdyby nigdy nic w to samo miejsce. Kapitalny ten garaż. Ciekawe, czy faktycznie tak jest pomyślane architektonicznie to miejsce w San Francisco. Właśnie w tym miejscu się znajdujemy obecnie. No i cóż, udało się odebrać gościa. Gliny go nie złapały, zasejwujemy sobie i przejdziemy dalej. Strasznie szybko idzie z tymi misjami. Myślałem, że będzie dużo, dużo gorzej. W momencie, kiedy brałem się za nagrywanie drivera. No i idzie całkiem znośnie. Dobra. Oczywiście standardowo musi wczytać kartę pamięci. Wychodzimy sobie z tego menu. I bierzemy continue. Nikt się tego nie spodziewał, prawda? Coś tam wygrzebał. Ktoś nas obserwował. Fantastycznie. Ale faktycznie było słychać w tle kroki, tak więc to im się udało. A całkiem ładnie było to nagrane. Turner on Slater. Okej, będziemy śledzić chyba tego gościa, który się pojawił tutaj na tej cutscence. A nie, mamy go zatrzymać. Tak więc trochę ambitniej Tanner widać się wnerwił. No, spokojnie, zaraz go zatrzymiemy. Chyba. Jak on takim kombikiem olbrzymim tak ładnie i podatnie wykręcił. No i już go ma. Prościzna dogonić takie kombi to. Jeszcze takim kurczę komfortowym, fajnym wozikiem. Jak ja mówiłem, te wozy były strasznie szybkie, miały duże silniki. Pryszcz.
I co, będzie jakaś pełna akcji cutscenka? Czy nie bardzo?
Shift your ass, Tanner.
Zapaliliśmy światło. Wow. Otwieramy drzwi. Wow, ta animacja.
Did you hear about Slater?
We think the cops got him. We saw what was left of his car. Looks like he chewed on too much speed.
Wasn't even a job. It don't add up. Mr. Castaldi don't want you working for no one else from now on. Only his contacts, understand? You can't trust no one here. Town's packed full of gangsters. <laughs> Get your bags.
We got ourselves some work in L.A. We gonna do our gangster shit there.
To już się nawyrabiało. No dobra. Ciekawe, jakie nasze zadanie będzie w tym wszystkim. Przy okazji zmienili nam kryjówkę. Całkiem ładny stoliczek. Opcje, znowu na skrzynce, na narzędzia. I tutaj możemy odebrać nową robotę.
You have.
We need a cop car. You get it and you bring it in. Your usual fee. But it's no good to us if you wreck it. So you boogie on over here, but with a Beverly Hills shine on that bodywork.
To może być ciekawa misja, bo była mowa o tym, że potrzebują ci gangsterzy oczywiście auta policyjnego, tak więc możliwe, że przejdziemy się policyjnym autkiem. Ewentualnie będziemy musieli jakieś zatrzymać. Steal a cop car. Śledzimy, tak? Dobrze zrozumiałem? Nie. My jedziemy policyjny. Get the car to the lockup. Dobra, czyli mamy wziąć ten policyjny wóz do lockup garażu jakiegoś. Zaraz go odstawimy. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Jest nowa miejscowa. Zupełnie nowe miasto. Chyba. Albo wydzielili nam po prostu taki obszar z tego San Francisco. No nie, wygląda zupełnie inaczej. Nie zwróciłem uwagi. Później się zorientujemy. Kapitalnie się tym jedzie. Będą zjeżdżać z drogi? No nie, zmieniałem tylko pas. Albo tylko mi się wydawało.
<laughs> Myślałem, że nie zareagują. Dobra. To było głupie z mojej strony. No iż jasna cholera. Jedź. Co skrzyżowanie to muszę coś przypieprzyć. Nadjeżdżającego z prawej albo z lewej. Ja wiem, że oni mają zielone, a my czerwone, no ale mogliby się zatrzymać. Postrącamy trochę słupków. Zawsze padają mniej więcej w tą samą stronę, fantastycznie. A, to zaawansowana fizyka, dobra. Parkomatów lepiej nie będę sobie tutaj strącał, albo strącimy ze dwa, dobra. Bałem się, że nas po prostu rozwalą. Czasami głupkowate obiekty potrafią zatrzymać nasz wóz na dobre. Uziemić. A, dobra. Znowu coś nadjeżdża. Jedź, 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 jedź. Proste zadanie, prosta droga. A ja znowu muszę jakoś tak kurczę partaczyć wszystko. Dobra. Teraz tutaj. Miejmy nadzieję, że już nic nie nadjedzie. Dzięki za zobaczenie materiału. Jeśli Ci się spodobał, to zostaw komcie like, a jeśli masz czas, sprawdź również poniższe strony i zostaw wpis na moim fanpage'u. Dzięki.